Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na rozkład Komu zawróciłaś w głowie? Komu zawróciłeś w głowie? Sama jestem ciekawa, co pojawi się tutaj w tym rozkładzie. Komu zawróciłeś, zawróciłaś w głowie? Zapraszam kochani do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. Wszystko wspiera kanał, pozwala mi rozwijać go i robić dla Was właśnie rozkłady kart. Więc bardzo dziękuję Wam za wszelkie wsparcie z Waszej strony. Dzisiaj pytanie do Tarota, komu zawróciłaś, zawróciłeś w głowie? I zobaczymy, co popłynie, jaka podpowiedź pojawi się w tym rozkładzie. Komu zawróciłeś, zawróciłaś w głowie? Komu zawróciłeś w głowie? Paź kielichów, jak najbardziej. Karta flirtu nam wyskoczyła. Ochoty na to, żeby angażować się w relacje i popłynąć tak z prądem emocji. To jest ochota na to, żeby nie brać życia zbyt poważnie, nic nie komplikować, tylko po prostu korzystać z, jak się da, z mm, tych wszystkich emocji pięknych, które tutaj między Wami się pojawiły. Karta może sugerować, że oboje jesteście tutaj na to gotowi. Trójka buław to jest taki moment odpowiedniej chwili, kiedy okazało się, że oboje siebie tutaj dostrzegliście, a trójka jest kartą dobrej komunikacji, która karty te mogą sugerować, że rzeczywiście z wami, między wami zaiskrzyło i to na takim poziomie właśnie um, inteligentnej rozmowy, tak? Bo um, trójka kojarzy się właśnie z fajnym dogadywaniem się, z takim flow, a dodatkowo jeszcze trójka to jest moment, kiedy chce się podjąć jakąś decyzję, która sprawi, że nastąpią zmiany, że tutaj rodzi się coś naprawdę intrygującego, ciekawego. Jest taki impuls. Ta buławy to jest ogień, który ma przynieść konkretne zmiany. Oboje tak jakby czujecie gotowość, żeby zrobić ten krok w stronę dobrej zabawy, bo po trójce buław jest czwórka buław i właśnie stawianie na y, fajny czas, na ten ogień, y, na takie imprezy przy ognisku właśnie, bo czwórki buław to już są takie relacje, które się nawiązują na bazie fajnie spędzanego czasu, fajnych emocji. A paź kielichów jest jak najbardziej kartą flirtu, takiego, takich zalotów. To jest karta, która może mówić, że, my, że osoba, której zawróciłaś w głowie, może być od ciebie młodsza. Może to być taki serdeczny, życzliwy mężczyzna, może nawet jakiś artysta, ktoś, kto ma taki swobodny styl bycia. I ten paź może być takim zaproszeniem właśnie do relacji, do miłości. To jest flirtowanie, to jest docenianie siebie nawzajem, to jest takie właśnie mm, trochę romantyczne, troszkę nieśmiałe, ale jednak podążanie w kierunku rozwoju relacji. Jest tutaj dużo takich emocji, które płyną prosto z serca, tak? I plan, przede wszystkim plan na to, jak tą relację rozruszać, rozbujać te emocje, tak żeby obojgu Wam zależało na tym, żeby się tutaj zaangażować. Na razie jest moment, kiedy zawróciłaś tej osobie w głowie i to ona układa plan. Może tu być wiele emocji zaskakujących, ale wszystko płynie szczerze, prosto z serca. Jest to relacja budowana troszkę na, w kontekście przyjaźni, która jednak nabiera y, coraz innych emocji, coraz bardziej rozkręca się właśnie w kierunku y, relacji i to jest ten moment trójki buław, kiedy ogień już jest na tyle silny między wami, że mm, jest ochota, żeby przekroczyć próg, czyli przejść tak jakby na kolejny etap tej znajomości, już może właśnie w energii zacieśniania więzi, bo ten ogień coraz bardziej tutaj się rozpala. Trójka buław pokazuje właśnie taką ochotę, żeby przekroczyć granice, które do tej pory nie były przekraczane. I tu jest taka jakaś właśnie szalona trochę, ale jednak wizja przyszłości, bo relacja nie jest w dużym stopniu zaawansowania, a to myślenie o przyszłości jak najbardziej tak. Jest taka mm, wręcz dalekosiężna wizja. Karta trójki buław pokazuje ognisty początek, który ma być punktem wyjścia do rozwoju waszej relacji. Coś tu się mogło wydarzyć między wami, co sprawiło, że ta osoba poczuła ten ogień i ten ognisty początek jakby dla niej już jest startem w planowanie.
Planowanie czegoś więcej. Tutaj mamy w Trójce Buław Słońce w Baranie, więc Słońce jest taką planetą marzeń, spełniania marzeń, tak? I przyciągania do swojego życia wszystkiego, co najlepsze. Więc uruchomi, uruchomiła się tutaj nowa energia w waszej relacji. Tak jakby właśnie w kontekście tego, że może jedna sytuacja, jakaś rozmowa nagle sprawiła, że ta osoba poczuła ten ogień, którego do tej pory nie widziała. I to jest ten moment takiego właśnie zawrotu w głowie. I pojawiła się nagle wizja pers- takiego perspektywicznego patrzenia i nadzieja w to, że to się wszystko może wydarzyć. I takie czekanie właśnie, że tutaj naprawdę można fajnie tą energią pokierować, żeby przyciągnąć to, czego się pragnie, w kontekście jakby nawet trochę spełnienia jednak marzenia. Księżyc, czyli mogą tu być romantyczne emocje, tak? Ten księżyc może pokazywać z jednej strony trochę niepewności, troszkę takiego oszołomienia, co tu się w ogóle zadziało, ale też jest to światło, tak, tej latarki, taka ciekawość, żeby zajrzeć głębiej, dalej, żeby zobaczyć więcej, doświadczyć więcej. Zarówno paź kielichów, jak i księżyc może pokazywać taką nieśmiałość tej osoby. Może stąd ten zawrót głowy. Nie ma tu takiej pewności, że tu wszystko jest pod kontrolą, wręcz przeciwnie. Pozytywna wizja, ale jednak takie emocje bardziej ukryte w kontekście marzenia do spełnienia. Troszkę jest takiej nerwowości, niepewności, lęku. O tym mówi księżyc. Ale jednak z drugiej strony yy, może śnisz mu się po nocach, tak? I tutaj yy, jest bardzo duża ochota na to, żeby rozwiać te yy, ciemności, rozświetlić bardziej w kontekście poznawania siebie nawzajem. Na razie to jest takie wyobrażanie sobie tego, co może być, takie właśnie marzenia senne w księżycu się pokazują. Księżyc jest kartą ryb i takie właśnie tu jest takie pływanie w emocjach trochę, jak to tylko ryby potrafią. Zresztą tutaj te ryby też nam się pokazały w kontekście pazia kielichów, a on tak jakby próbuje zrozumieć, co tu się w ogóle wydarzyło, tak? I ten akwarium jako właśnie Emocje, woda, czyli emocje i taka, takie obserwowanie może tego też, <clears throat> co w nim się dzieje. Takie właśnie rozkminianie, no, w kontekście zawrócenia w głowie, czyli troszkę taka niepewność, czy to jest miłość, czy to jest, czy to już jest miłość, czy to jest, czy tylko mi się wydaje, tak? <clears throat> Król buław, ym, trygon ognia, baran, lew, strzelec. Może mówić o tym, że tutaj przede wszystkim jest takie przyciąganie fizyczne między wami, bardzo silne. Yy, zauroczyłaś tą osobę swoją taką fizjonomią zewnętrzną. Jesteś dla niego bardzo atrakcyjna fizycznie, o tym mówi. Patrzy na ciebie jak król buław i też, albo patrzy na ciebie jak na króla buław. Yy, tutaj chodzi o taką atrakcyjność właśnie <clears throat> osoby, która potrafi dobrze się zaprezentować, potrafi na siebie zwrócić uwagę, potrafi sprawić, że druga strona zauważa coś, czego inni nie widzą. Mówi się, że on czy ona ma to coś, tak? Czegoś do tej pory może nie widziałem, a teraz nagle przejrzałem na oczy i nagle jawisz się tej osobie jako czy wulkan energii, czy po prostu osoba, która jest bardzo atrakcyjna, taka pociągająca fizycznie, masz w sobie tą, to coś, tako, taki ogień, dynamikę, coś, co też sprawia, że ten zawrót głowy jest jeszcze bardziej silny. Ta osoba próbuje tutaj trzymać swoje emocje na wodzy, ale widać, że nie jest to łatwe. Stąd ten paź, czyli plany, wizja przyszłości, która się może zrealizować, ale je, widać w tym paziu takie troszkę właśnie dziecinne trochę podejście, albo taką niepewność, nieśmiałość jednak mimo wszystko. Może onieśmielasz tą osobę właśnie tym, tym, tą swoją aurą y, takiej przebojowości, pewności siebie, y, właśnie te, tego ognia, który, y, którym y, się tutaj y, tak jakby ujawnia w kontakcie między wami. Ta osoba czuje, że kiedy z tobą rozmawia, czuje tą energię przepływu między wami. I ten król buław też może sugerować, że tutaj naprawdę wiele się może wydarzyć. O, mamy rydwan, czyli kartę rozwoju, szybkiego rozwoju relacji. Ten rydwan pokazał nam się w kontekście ścigacza, tak? Motocykla, który pędzi jak szalony. Tutaj te, nad tymi emocjami jednak trzeba troszkę zapanować, żeby rydwan się nie wywrócił, żeby nie było kraksy. Tutaj wszystko trzeba by dobrze ukierunkować, żeby ta relacja też rozwinęła się w dobrym kierunku. Pragnienia i oczekiwania muszą być też dobrze ukierunkowane, przede wszystkim rozeznane. Ten paź kielichów to jest właśnie plan takiego poznawania siebie nawzajem, poświęcania czasu, to są spotkania w takim też kontekście romantyzmu, bo jednak to są kielichy, czyli dużo emocji temu towarzyszy. I rydwan. Rydwan jest kartą raka. I tutaj może to właśnie osoba z trygonu wody, rak, skorpion, ryby. Z jednej strony właśnie z takim ogniem, gotowością na to, żeby się zaangażować i żeby ta wasza relacja ruszyła z impetem do przodu, a z drugiej strony dużo takich właśnie, dużo takiej nieśmiałości. I ten, ten dysonans tych emocji może sprawiać, że ta osoba czuje zawrót głowy, tak? Bo jednak tutaj jest próba przezwyciężenia może jakichś swoich, jakiejś swojej nieśmiałości, a z drugiej strony jest ten ogień, który pcha tą osobę w twoją stronę. A rydwan bardzo trudno jest zatrzymać, tak? Bo to jest karta pokazująca bardzo szybki rozwój. To jest z jednej strony panowanie nad samym sobą i troszkę nad okolicznościami, które wam towarzyszą, ale z drugiej strony ochota na ten triumf, że uda się pokonać tutaj wszelkie przeciwności, ale też w energii dużej szczerości, bo jednak wszystko płynie prosto z serca. I ta osoba liczy, że, że relacja zmierzy w kierunku jednak zadowolenia, sukcesu z tego wszystkiego, co się dzieje. Ale zdaje sobie sprawę, że trzeba tutaj włożyć pewnego rodzaju wysiłek, bo to ma być, to ma być wszystko ukierunkowane dobrze. Emocje mają być opanowane. Wasza relacja nie ma rozwijać się w kontekście przypadku, mimo tego zawrotu głowy. Zależy mu na tym, żeby jednak dobrze ukierunkować tą relację i poprowadzić ją w dobrą stronę.
Tak jakby wasza relacja wskoczyła na odpowiedni tor, a teraz trzeba jeszcze mm, dobrze y, ukierunkować zarówno emocje, jak i też tą prędkość, tak, żeby tutaj nie przeforsować, nie przegalopować, y, bo takie zbytnie przyspieszenie też może być, ym, może być takim motorem, który nie przyspieszy, a bardziej wywróci ten rydwan, tak? Tu chodzi właśnie o to, żeby złapać tą równowagę i mamy rycerza buław. Mhm. Tak jakby dwie, dwie osoby nam się pojawiły, król i rycerz. Król bardziej opanowany, świadomy swoich potrzeb, pragnień i y, łatwiej mu jest tutaj y, zapanować nad emocjami i dobrze ukierunkować też y, swoje działania w kierunku rozwoju relacji. I z drugiej strony mamy rycerza buław, który jest takim słomianym ogniem, który szybko się zapala, ale też łatwo ym, się zraża, łatwo też ym, odpuszcza. Rycerz buław jest troszkę nieokiełznany, bo on się łatwo daje ponieść emocjom. Yy, Jest mu zazwyczaj trudno właśnie bardzo szybko podjąć decyzję i też bardzo szybko złożyć deklarację, nawet jeśli druga strona tego oczekuje, ponieważ rycerz buław, on jest nastawiony na doświadczanie wolności w swoim życiu. I niby jesteście oboje tutaj pokazani w, akurat w kontekście tych dwóch kart, w energii, w energii ognia, to jednak rycerz buław jest, puszcza kontrolę, tak? On jest bardziej taki porywczy, bardziej daje się ponieść emocjom. Może ta karta sugerować, że właśnie zawróciłaś na tyle w głowie tej osobie, że on z tego opanowanego, pewnego siebie króla buław, który naprawdę wie, czego chce i świetnie potrafi kierować swoim życiem, nagle przechodzi w energię rycerza buław, który po prostu poddaje się emocjom, poddaje się działaniu y, ognia i mm, traci trochę kontrolę nad swoim postępowaniem. I trochę zaczyna działać nie jak y, król, opanowany król, a bardziej jak taki właśnie porywisty y, ogier, który tutaj rozkręca się jeszcze bardziej i bardziej, bo czuje ten zawrót głowy, tak? I tutaj te emocje po prostu są nie do opanowania. I to sprawia, że sytuacja może być dość niekontrolowana.
Ten księżyc też pokazuje, że jest bardzo dużo romantyzmu z jednej strony, a z drugiej strony właśnie takich nieprzewidywalnych jakichś sytuacji, które mogą um, sprawiać, że jedna z osób może czuć się niepewnie w takiej relacji, tak? Bo może tutaj są wysyłane sprzeczne sygnały. Z jednej strony mamy króla buław, który jest bardzo odpowiedzialny, tak? Wie, czego chce i on nie rzuca słów na wiatr, a z drugiej strony pojawia się ym, takie działanie pod impulsem chwili, tak? I takie trochę szalone pomysły, które nie przystoją królowi buław, ale jednak zawrót głowy no jest pewnego rodzaju wytłumaczeniem, tak? Spra- ten zawrót głowy sprawia, że ta osoba traci kontrolę nad sobą samym i tak jakby właśnie poddaje się trochę prędkości. Tak jakby te emocje nie dały się tak łatwo zatrzymać, opanować. Nie jest tak łatwo sterować takim ścigaczem, tak? Kiedy jeszcze kręci się w głowie i, i wszystko biegnie w kierunku ochoty na to, żeby ta relacja rozwijała się szybciej i szybciej. Rycerz buław to jest symbol impulsywnego działania. Jednak jest próba zapanowania nad sytuacją. Rydwan może sugerować, że jedna z osób jest troszkę hamulcowym w tej, w tej relacji. Może ty nie jesteś tak, nie jest tak łatwo tobie zawrócić w głowie, tak? I nie poddajesz się tak łatwo tym namowom, które tutaj ze strony tego y, y, partnera czy osoby, która pragnie szybkiego rozwoju relacji, które padają w twoją stronę. Bo to może być, to mogą być różne propozycje z jego strony, które miałyby sprzyjać właśnie szybkiemu rozwojowi relacji. Może proponować ci, albo będzie ci proponował jakieś wyjazdy, jakieś szalone imprezy. Mogą to być takie propozycje, które będą padały znienacka, dość niespodziewanie. Może to wprawiać cię trochę w zakłopotanie. Może ta osoba ci zaproponować na przykład wspólne zamieszkanie po bardzo krótkim okresie znajomości, co dla ciebie też będzie pewnego rodzaju no taką tajemnicą trochę nie do ogarnięcia, tak? Bo dla ciebie to może być za szybko. Natomiast tutaj właśnie ten zawrót głowy sprawia, że te decyzje mogą być dość i propozycje mogą być dość nieprzewidywalne.
To jest karta osoby, która jest ognista, energiczna, otwarta na zmiany, nieustraszona, lubiąca ryzyko. Czasami popełnia błędy, tak, ale się tym nie przejmuje. Bardziej właśnie jest w energii dążenia do celu, realizowania swoich pragnień, korzystania też ze swojej wolności. I ten król troszkę może się temu przygląda z niedowierzaniem, tak? Jest tutaj takie spojrzenie, o co tutaj chodzi. Natomiast no, ten zawrót głowy jednak dużo tłumaczy. To jest taka miłość, która po prostu y, żyje chwilą, y, tym ogniem, który narasta. I tutaj może trzeba trochę zaufać albo swojej intuicji, albo może y, jednak mm, pójść na żywioł, bo ta karta podpowiada, że potrzebujesz mm, trochę zaufać tym zmianom w relacji, bo y, i wtedy dopiero ta relacja naprawdę rozkwitnie. Tak jakby karty mówiły do ciebie, nie bądź hamulcowym, nie bądź hamulcową te, tej relacji, bo zaangażowanie ze strony tej osoby jest bardzo silne, impulsywne, a tak jakby karty yy, wyroczni podpowiadają ci, że tutaj yy, wszystko to może być dość niespodziewane, szalone, ale jednak warte yy, tego, żeby zaufać i pozwolić na taki szalon, na takie szalone tempo. I kolejna karta. Powiedz tak, zaufaj swojej intuicji. Jeżeli czujesz, że pociąga cię ten ogień i twoje serce też daje się łatwo wkręcić w tą energię zakręcenia, to karty podpowiadają, powiedz tak, posłuchaj swojej intuicji, bo tu naprawdę może się wydarzyć coś yy, może zaskakującego, ale coś, co naprawdę yy, sprawi, że docenisz stania, starania tej osoby, bo tutaj nie ma złych intencji, tu jest po prostu ogień, pocio- przy, pociąganie, przyciąganie, tak? To jest y, y, takie właśnie silne przyciąganie między wami. Jest y, bardzo duże zaangażowanie ze strony tej osoby. Jemu bardzo zależy na tym, żeby y, ten zawrót głowy nie był ym, czymś, co go zatrzyma, a bardziej właśnie jeszcze sprawia, że się angażuje i rozkręca. I idzie za impulsem, za, za głosem swojego serca.
Bądź przygotowana do zaakceptowania tutaj tego, co wszechświat, jaką wszechświat dla Was historię pisze. Tak jakby idzie do Ciebie relacja trochę z przeznaczenia jednak, bo tutaj wszechświat ma swoje, swój udział w tym szalonym rozwoju relacji. On czuje zawrót głowy, ty może raczej nieśmiałość i takie troszkę pogubienie, ale ta energia romantyzmu tutaj bardzo się przebija i może ty też już mo- nie możesz spać po nocach, bo na pewno ta osoba, która, której zawróciłaś w głowie, spać po nocach nie może i liczy na bardzo szybkie tempo rozwoju tej relacji. I tak jak tutaj karty pokazują, ten plan może być zaskakujący. Trójka buław pokazuje tą gotowość, żeby jednak przekroczyć pewien próg, przekroczyć pewną granicę i zrobić to szybko. Może za szybko dla ciebie, bo ty tutaj jest, powiedzmy, może jesteś w energii kielichów, czyli skupiasz się na emocjach, a ten zawrót głowy u osoby, o której jest rozkład, wynika z tego ognia i z intuicji i z takiego pragnienia, żeby jednak popłynąć na fali emocji i dać się ponieść temu ogniu przyciągania. I trójka buław pokazuje tą gotowość, żeby przekroczyć pewną granicę, dojrzeć tą białą kartę, mm, przestrzeń nowych możliwości mm, i dać zapisać historię tej miłości, krok po kroku. Posiada, posiadając sensowne posiadanie sensownych granic jest też ważne. Tak mówi kolejna karta wyroczni. Ym, no więc właśnie, dlatego ten zawrót głowy, bo tutaj wszystko działa na troszkę ym, takiej zasadzie ym, dualności, tak? Tych granic, które czasami trudno jest nam przekroczyć, bo coś wydaje nam się dobre, coś wydaje nam się złe. Yy, a my zawsze lubimy to wszystko, co jest pośrodku. A tutaj troszkę na, na szalonych zasadach rozwija się ta relacja. Yy, przez to, że no właśnie, zawróciłaś tej osobie w głowie i ciężko jest mu uciszyć te emocje, tak? Zapanować nad nimi. Ten rydwan pokazuje, jak one tutaj właśnie kierują tą osobą. Pędzi ym, jak szalony w twoją stronę na tym swoim ścigaczu. I tak nie widzi właściwie niczego dookoła, tak? Tylko ten cel.
W karcie rydwanu jest bardzo dużo ognia i gotowości właśnie na to, żeby wszystko postawić na realizację tego celu. Tym celem jest pragnienie nawiązania takiej ognistej relacji z Tobą. I ten rydwan jest bardzo trudno zatrzymać. Wręcz jest on nie do zatrzymania. A Tobie może bardziej odpowiada sytuacja, kiedy to panowanie nad emocjami jest bardziej wyczuwalne. Tak? No niestety, tutaj jest totalny zawrót głowy ze strony tej osoby. Dlatego też możesz się spodziewać różnych y, szalonych propozycji, ale karty wyroczni jak najbardziej podpowiadają Ci, jeżeli Twoje serce podpowiada Ci, że to Ci pasuje, tak? Że też Cię to pociąga, to nie mów nie, tylko powiedz tak. Bo czasami w relacjach warto zaryzykować, spróbować, bo to pozwala właśnie na to, żeby ta relacja rozkwitła. Ale emocje można też odpowiednio ukierunkować. I wtedy ten rydwan rzeczywiście dojedzie do waszego wspólnego celu. I warto też zaakceptować, że czasami nie na wszystko mamy wpływ. Czasami też tutaj wszechświat i wszechświat decyduje. Wszechświat y, pisze dla Was Waszą historię. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, zapraszam na kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart. W formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.